Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje życie nie należy już do ciebie, że twoje dni są po brzegi wypełnione potrzebami innych, a ty po prostu znikasz? Znikasz w oczekiwaniach, w obowiązkach, w roli tej osoby, która zawsze jest dostępna, gotowa, odpowiedzialna. Znikasz, bo nauczyłeś się, że na miłość trzeba zasłużyć i że zasługuje się przez poświęcenie. Ale pewnego dnia coś w tobie pęka. Nie głośno, cicho. Pojawia się pytanie, a gdzie w tym wszystkim jestem ja? To pytanie nie jest wygodne. Otwiera drzwi do niewygodnych wspomnień, trudnych emocji, stłumionych potrzeb. Ale właśnie od tego pytania zaczyna się przemiana. Carl Jung powiedział kiedyś, że wszystko się zmienia, gdy stajesz się niedostępny. Bo to właśnie w niedostępności, dla tego, co cię niszczy, zaczyna się prawda o tobie. W tym filmie przejdziemy razem drogę, od utraty siebie do powrotu do siebie. Nie będzie łatwo, ale będzie prawdziwie, bo nie przyszedłeś tutaj po kolejne powierzchowne rady. Przyszedłeś po coś, co ma sens, coś, co może zmienić twoje życie. Nie zgubiłeś się nagle. To się działo powoli. Z każdym tak, które mówiłeś, choć w środku czułeś nie. Z każdym razem, gdy odłożyłeś swoje potrzeby na później. Z każdym obowiązkiem, który przejąłeś, bo nikt inny tego nie zrobi. Z każdym telefonem, który odebrałeś, chociaż byłeś zmęczony do granic. Bycie dostępnym stało się twoim sposobem na życie, twoim mechanizmem przetrwania, twoim nieświadomym językiem miłości. Ale czy kiedykolwiek ktoś zapytał, czy ty w ogóle chcesz? Czy ktokolwiek zapytał, czy masz jeszcze siłę? Czy ty sam o to siebie pytasz? Być może nikt cię nigdy nie nauczył, że masz prawo być zmęczony, że nie musisz być zawsze silny, uśmiechnięty, obecny, że twoja wartość nie zależy od tego, ile dajesz innym. Wiele osób, które całe życie były dla wszystkich, nie zauważa, kiedy zaczynają znikać. Aż przychodzi moment, moment pustki. Nie ma w tobie nic, nie czujesz radości, nie czujesz pasji. Tylko zobowiązania, presję, odpowiedzialność. Tylko wieczne muszę. Zaczynasz wtedy szukać, często po cichu, bez słów, powrotu do siebie. Ale nie wiesz, gdzie jesteś, bo zgubiłeś się dawno temu. W dzieciństwie? W małżeństwie? W pracy, która cię zużywa, ale daje poczucie, że jesteś potrzebny? To pytanie boli, ale warto je sobie zadać. Kiedy ostatni raz zrobiłem coś tylko dla siebie i nie czułem przy tym winy? Bo tam, gdzie zaczyna się poczucie winy za dbanie o siebie, zaczyna się twoje zagubienie. Być może właśnie dziś jest ten moment, by po raz pierwszy od dawna zauważyć siebie. Być dobrym człowiekiem. Kto z nas tego nie chciał?
Nauczyli nas, że dobroć to najwyższa wartość, że trzeba być uprzejmym, cierpliwym, poświęcającym się, że trzeba pomagać, rozumieć, przebaczać, stawiać innych na pierwszym miejscu. Ale nikt nie powiedział, że czasem ta dobroć staje się więzieniem. Nikt nie ostrzegł, że za maską dobrego człowieka może kryć się głęboka rana. Rana dziecka, które nauczyło się, że miłość trzeba sobie zasłużyć, że jeśli będzie wystarczająco pomocne, posłuszne, spokojne, to zostanie zauważone, że jeśli się poświęci, zostanie pokochane. I tak zaczęliśmy mylić miłość z samozaniedbaniem, z każdą relacją, w której dawaliśmy więcej niż mieliśmy, z każdym przepraszam, które wypowiadaliśmy, choć nie zawiniliśmy, z każdym jest w porządku, które mówiło nasze gardło, a nie nasze serce. Czy naprawdę jesteśmy tacy dobrzy? Czy może po prostu boimy się zostać odrzuceni? Boimy się powiedzieć dość, nie chcę, potrzebuję, nie dam rady. Ta pułapka jest podstępna, bo daje pozory sensu. Czujemy się potrzebni, lubiani, cisi bohaterowie codzienności. Ale wewnątrz zaczynamy gasnąć. Być może nadszedł czas, by zadać sobie niewygodne pytanie, czy moja dobroć nie jest formą samooszukiwania się? Czy nie ukrywam za nią lęku przed konfrontacją, samotnością, odrzuceniem? Prawdziwa dobroć nie polega na znikaniu, nie polega na stawianiu siebie na końcu kolejki. Prawdziwa dobroć rodzi się wtedy, gdy jesteśmy wierni sobie i jednocześnie obecni dla innych. Bez przymusu, bez uległości, bez oczekiwania nagrody. Można być dobrym i jednocześnie stawiać granice. Można kochać i mówić nie. Można pomagać, nie rezygnując z siebie, ale zanim to zrozumiesz, musisz się zatrzymać, spojrzeć na siebie bez masek i przyznać, zbyt długo myliłem bycie dobrym z byciem niewidzialnym. Oddałeś serce, oddałaś czas, siły, cierpliwość. Byłeś tam, kiedy nikt inny nie chciał. Zrezygnowałaś z siebie, żeby inni mogli iść dalej. A mimo to coś w środku pozostaje zimne i puste. To uczucie, którego nie chcesz nazwać, bo wydaje się niewdzięczne, bo przecież jesteś tą dobrą osobą, bo przecież pomagać powinno wystarczyć, ale nie wystarcza, bo człowiek nie jest maszyną do zaspokajania potrzeb innych, nie jest tłem w cudzym filmie. Potrzebujemy czuć się widziani, nie tylko wtedy, gdy jesteśmy użyteczni, nie tylko wtedy, gdy spełniamy oczekiwania. Potrzebujemy być kochani za to, kim jesteśmy, a nie za to, co robimy dla innych. Pustka po oddaniu jest jak cichy krzyk duszy. To sygnał, że dawno przekroczyłeś granicę.
Że twoje daje stało się wymuszone, automatyczne, bezdźwięczne. Że w tej całej opiece nad innymi zapomniałeś o sobie i nikt tego nie zauważył, bo przyzwyczaiłeś ich, że ty dasz radę, bo nie pokazujesz zmęczenia, bo uśmiechasz się, choć w środku drży ci głos, a potem przychodzi wieczór, cisza i nagle nie ma nikogo. Wszyscy, którym dawałeś, idą dalej, a ty zostajesz sam ze sobą. I z pytaniem, czy ktoś w ogóle widzi, co we mnie umarło po drodze? To pytanie nie jest egoistyczne. To pytanie jest ludzkie, bo każdy z nas potrzebuje równowagi między dawaniem a otrzymywaniem, między obecnością dla innych a obecnością dla siebie. Być może przyszedł czas, by spojrzeć tej pustce w oczy, bez wstydu, bo to właśnie z niej może narodzić się nowy początek. Przez całe życie myślałeś, że twoja gotowość do pomocy to wyraz miłości, że twoje poświęcenie czyni cię dobrym człowiekiem, że twoje jestem zawsze, kiedy mnie potrzebujesz, to dowód, że kochasz naprawdę. Ale co jeśli to nie była miłość? Co jeśli to było warunkowanie? Warunkowanie to cichy, niewidzialny proces, który zaczyna się bardzo wcześnie. Zanim nauczyłeś się mówić, nauczyłeś się przetrwać. A przetrwanie, zwłaszcza emocjonalne, często oznaczało jedno. Dostosuj się, bądź grzeczny, nie sprawiaj kłopotu, zasłuż na uwagę. Może miałeś rodziców, którzy kochali, tylko wtedy, gdy spełniałeś ich oczekiwania. Może byłeś dzieckiem, które musiało dorosnąć zbyt szybko. Może nikt nie pytał, co czujesz, tylko co zrobiłeś. I wtedy pojawiło się przekonanie: jeśli będę użyteczny, zasłużę na miłość. Jeśli dam z siebie wszystko, nie zostanę porzucony. To przekonanie wchodzi głęboko w krwiobieg twojej psychiki i prowadzi cię przez życie jak niewidzialna nić. Nawet gdy jesteś dorosły, nawet gdy masz własne dzieci, nawet gdy jesteś silny i samodzielny, w środku nadal działa ten sam schemat. By być kochanym, muszę być dostępny. Ale to nie jest miłość. To reakcja obronna, głęboko zakorzeniona. To automatyczne oddawanie siebie bez pytania, bez granic. I to właśnie dlatego czujesz się czasem zmęczony do granic. Bo nie wiesz już, czy dajesz z serca, czy z lęku. Nie wiesz, czy twoja pomoc to wybór, czy przymus. Nie wiesz, gdzie kończy się miłość, a zaczyna potrzeba akceptacji. Zacząć widzieć ten mechanizm to jak zapalić światło w ciemnym pokoju. Nie chodzi o to, by siebie obwiniać. Chodzi o to, by wreszcie zrozumieć. Dostępność bez świadomości staje się pułapką. Ale kiedy zaczynasz stawiać granice, nie z egoizmu, lecz z dojrzałości, odkrywasz nową jakość miłości. Miłości, która nie opiera się na lęku, lecz na prawdzie.
Bo prawdziwa miłość nie wymaga, byś się zatracał. Prawdziwa miłość nie prosi cię, byś znikał. Pierwsze nie nie przychodzi łatwo. Nie wypowiadasz go z siłą, nie brzmi pewnie. Często wychodzi szeptem, ze ściśniętego gardła, z serca pełnego lęku, bo mówienie nie to jak wypowiedzenie wojny wszystkim rolom, które grałeś przez całe życie. To zakwestionowanie tożsamości tej, która zawsze pomoże, tego, który nigdy nie zawodzi, tej, która stawia innych ponad siebie. Pierwsze nie jest rewolucją, a zaraz po nim przychodzi szok. U ludzi wokół, bo przyzwyczaili się do twojej dostępności, bo nigdy nie nauczyłeś ich, że masz granice, więc teraz, gdy je pokazujesz, nie wiedzą, jak zareagować. Przychodzi też wina, ta stara, dobrze znana, szepcząca do ucha, jesteś samolubny, zawiodłeś, rozczarowałeś. Ale jeśli przetrwasz ten moment, jeśli nie cofniesz się z powrotem w stare schematy, jeśli pozwolisz sobie nie być lubianym przez chwilę, to za winą pojawi się coś innego, uczucie ulgi. Jakby ktoś zdjął z twoich ramion ciężar, który nosiłeś od dzieciństwa. Bo to nie nie jest przeciwko komuś. To nie jest dla ciebie. To nie jest pierwszym aktem miłości własnej. Nie agresją, lecz prawdą. Nie odrzuceniem, lecz uznaniem swojej granicy. I zaczynasz dostrzegać, że świat się nie kończy, że ludzie nadal żyją, nawet gdy im nie pomożesz, że niektórzy będą rozczarowani, ale to nie twój ciężar, że masz prawo wybrać siebie, nawet jeśli ktoś tego nie rozumie. Z każdym kolejnym nie rośniesz. Twoje tak staje się wtedy bardziej świadome, głębsze, prawdziwe. Bo nie płynie już ze strachu, płynie z wolności. Jest taki moment w życiu, kiedy zmęczenie przestaje być fizyczne. To nie tylko brak snu, nie tylko przeciążenie obowiązkami. To zmęczenie duszy, której nikt nie widzi. Zmęczenie graniem roli, która cię wyczerpuje, ale którą nosisz jak zbroję, bo boisz się, co się stanie, gdy ją zdejmiesz. Być może grasz matkę, która nigdy nie narzeka, albo partnera, który zawsze daje radę, albo przyjaciela, który wszystkim pomaga, ale sam nigdy o nic nie prosi. Cokolwiek to jest, wiesz, że to cię wysysa. To nie są relacje, to są kontrakty. Nie wypowiedziane na głos, ale podpisane twoim zmęczeniem. Ty dajesz, oni biorą, ty znów dajesz, oni się przyzwyczajają. I tak mija dzień za dniem, rok za rokiem. Ale przychodzi chwila, w której czujesz, nie mogę już dłużej. I wtedy pojawia się pytanie, a co jeśli przestanę być dostępny? Nie dla wszystkich, ale dla tego, co mnie rani. Dla rozmów, po których czuję się pusty. Dla relacji, które opierają się tylko na mojej obecności, nie na wzajemności. Dla obowiązków, które już nie mają sensu, ale wciąż je wypełniam z przyzwyczajenia.
To nie egoizm, to dojrzałość. To zdolność powiedzenia: nie jestem już tą osobą, którą kiedyś byłem i nie będę dłużej żyć w schematach, które mnie niszczą. Być niedostępnym to nie znaczy być zimnym czy obojętnym. To znaczy wybierać świadomie. Chronić to, co w tobie najcenniejsze: spokój, godność, tożsamość. Nie musisz już ratować wszystkich. Nie musisz udowadniać, że jesteś potrzebny. Nie musisz wciąż być miły, to pomocny, to dobry. Masz prawo być prawdziwy. A czasem prawdziwość zaczyna się od tego, że znikasz z miejsc, w których zawsze byłeś, ale nigdy nie byłeś naprawdę widziany. Kiedy zaczynasz wybierać siebie, pojawia się cisza. Nie ta błoga, pełna spokoju, ale ta głęboka, gęsta, niezręczna. Bo nagle przestajesz być dostępny tam, gdzie byłeś zawsze. Przestajesz odbierać telefony, które ciągnęły cię w dół. Przestajesz mówić tak z przyzwyczajenia. I wtedy robi się pusto. Nie dlatego, że robisz coś złego, ale dlatego, że wreszcie robisz coś prawdziwego. Prawdziwy wybór, ten, który nie jest reakcją, ale decyzją, często prowadzi przez samotność. Bo świat, który znał cię w twojej dostępnej wersji, nie rozpoznaje cię, gdy przestajesz grać tę rolę. Niektórzy odchodzą, nie z powodu złości, ale dlatego, że twój wzrost im nie pasuje, bo twoje nie staje się dla nich lustrem, pokazuje, że można inaczej, a to bywa niewygodne. Ta samotność jest bolesna, ale to nie jest ta sama samotność, co wcześniej. Nie ta, gdy byłeś wśród ludzi, a i tak czułeś się niewidzialny. To samotność, która oczyszcza, która uczy, że twoja obecność nie może być nagrodą dla świata, dopóki nie stanie się darem dla ciebie samego. Do tej pory dawałeś z nadzieją, że zostaniesz zauważony. Teraz uczysz się być, bez potrzeby bycia zatwierdzanym. To moment, w którym dojrzewasz od wewnątrz. Nie przez kolejne osiągnięcia, ale przez zgodę na bycie sobą nawet w ciszy, nawet wtedy, gdy nie masz komu się z tego tłumaczyć, nawet gdy nikt nie klaska, nawet gdy boli, bo dojrzewanie to nie jest błysk światła, to powolne wrastanie w siebie. Korzeń po korzeniu, głęboko, prawdziwie, nareszcie. To nie jest narodziny z fanfarami. Nie ma świadków, nie ma świateł, nie ma gratulacji, jest tylko ty i cisza. Ale w tej ciszy coś zaczyna oddychać. Coś, co przez lata było zakopane pod rolami, oczekiwaniami, potrzebami innych. Twoje prawdziwe ja. Nie to, które nauczyło się dostosowywać. Nie to, które znało się tylko przez pryzmat tego, co daje innym, ale to, które czuło, choć przez lata nie miało głosu. To ja rodzi się powoli. Najpierw jako szept, już nie chcę wracać do tamtego. Potem jako decyzja, wybieram siebie, nawet jeśli inni tego nie rozumieją, aż w końcu jako obecność, cicha, stabilna, obecna.
Nie musisz już krzyczeć, walczyć, przekonywać, bo nie definiujesz się przez akceptację z zewnątrz. Zaczynasz robić rzeczy, które kiedyś odkładałeś, nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że chcesz. Czytasz, oddychasz, spacerujesz bez celu. Myślisz o rzeczach, które cię poruszają, a nie tylko o tym, czego inni od ciebie chcą. Zaczynasz czuć smak życia. Nie tego spektakularnego, ale codziennego, twojego. Granice, które postawiłeś, okazują się nie murami, ale drzwiami. Oddalenie, nie ucieczką, ale drogą powrotu. Cisza, nie pustką, ale przestrzenią, w której wreszcie słyszysz siebie. To nowe ja nie potrzebuje być idealne. Jest autentyczne. Nosi blizny, ale nie musi ich już ukrywać. Jest wolne od przymusu bycia wszystkim dla wszystkich. I w tym miejscu, pierwszy raz od dawna, czujesz spokój. Nie dlatego, że wszystko jest ułożone, ale dlatego, że ty jesteś wreszcie na swoim miejscu. Zmiana wewnętrzna nie odbywa się w próżni. Nie jesteśmy samotnymi wyspami. Nasze ja zawsze było splecione z innymi. Dlatego, gdy zaczynasz wybierać siebie, coś zaczyna pękać na zewnątrz. Niektórzy milkną, inni zaczynają się dystansować, a jeszcze inni oskarżają cię, zmieniłeś się. Już ci na nas nie zależy. Zrobiłeś się zimny, egoistyczny. I boli, bo kiedy przez lata byłeś dostępny, pomocny, obecny, ludzie się do tego przyzwyczajają. Twój brak staje się dla nich szokiem, ale ten szok nie jest o tobie. On mówi więcej o ich wygodzie niż o twojej wartości. Wtedy pojawia się pytanie, którego nikt nie chce zadawać, ale każdy musi. Kto naprawdę był ze mną, a kto tylko przy mojej dostępności? Kto kochał mnie, a kto kochał to, co ode mnie dostawał? Nie każda relacja przetrwa twoją przemianę. I to jest jedna z najtrudniejszych prawd dorosłości. Ale właśnie w tym odsiewie, w tym pękaniu starych więzi pojawia się coś głębszego. Prawdziwość. Zostają ci, którzy nie kochają twojej roli, ale twoją obecność. Nawet gdy jest rzadsza, ale bardziej autentyczna. Zostają ci, którzy nie obrażają się na twoje nie, bo wiedzą, że twoje tak płynie teraz z serca, nie z przymusu. Zostają ci, którzy potrafią dorosnąć razem z tobą, a reszta odpada. Nie z nienawiści, ale z różnicy poziomu świadomości. To nie jest koniec świata. To naturalny etap. Umierają tylko te relacje, które nie miały korzeni. A z popiołów rodzą się więzi nowe, mniej liczne, ale głębsze. Bo lepiej mieć trzech ludzi, którzy widzą cię naprawdę, niż tłum, który widzi tylko to, co od ciebie dostaje.
Bycie niezrozumianym nie jest łatwe. Zwłaszcza gdy przez całe życie byłeś tym, który dopasowuje się, wyczuwa potrzeby, nie robi problemów. Zwłaszcza gdy inni pamiętają ciebie z czasów, gdy rezygnowałeś z siebie, byle tylko utrzymać pokój. Ale dojrzewanie oznacza pogodzenie się z tym, że twoje zdrowie psychiczne jest ważniejsze niż czyjeś zadowolenie, że twoja spójność ma wyższą wartość niż czyjeś oczekiwania, że nie każdy musi cię rozumieć, żebyś ty mógł być sobą. W pewnym momencie życia przestajesz już tłumaczyć się każdemu. Nie dlatego, że jesteś zimny, ale dlatego, że wiesz, co przeżyłeś, co przetrwałeś, co cię kosztowało to nie, którego inni nie chcą słyszeć. Bycie całym oznacza, że już nie oddajesz kawałków siebie w zamian za akceptację. Nie udajesz kogoś innego, żeby było łatwiej. Nie gasisz swojego światła, żeby nikt nie poczuł się zagrożony. I to właśnie ta całość, ta niedostępność wobec tego, co cię niszczy, staje się twoją siłą, twoją ochroną, twoim kompasem. Nie musisz już być wszędzie, nie musisz być wszystkim. Wystarczy, że jesteś sobą, naprawdę. Nie wszyscy to zrozumieją, ale ci, którzy mają zostać, rozpoznają w tobie coś znajomego. Autentyczność, spokój, obecność, nie opartą na wysiłku, ale na byciu u siebie. To nie jest łatwa droga, ale to jest droga prawdy. I na końcu tej drogi nie czeka cię tłum, tylko ty sam. I może pierwszy raz w życiu spojrzysz w lustro, bez poczucia, że czegoś ci brakuje. Bo wreszcie jesteś cały, a to oznacza wolny. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca tej podróży. Jeśli ten materiał poruszył cię w jakiś sposób, jeśli coś w tobie drgnęło, zostaw komentarz. Podziel się swoją historią, przemyśleniem, jednym zdaniem, które zapamiętasz. Twój głos ma znaczenie. Nie tylko dla mnie, ale też dla innych, którzy być może właśnie przechodzą przez to samo. Jeśli chcesz więcej treści, które poruszają głębiej, zasubskrybuj ten kanał. Tutaj nie ma powierzchownych porad. Jest prawda, proces, zmiana. Dziękuję za Twoją obecność. Do zobaczenia w kolejnym filmie.